Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Mateusz Aureon Iwaniuk z tej strony. Oto pierwszy odcinek taki konkretny na temat opowieści finansowych złota. A z czym się wzięło? I dowiedz się tutaj, czy cena złota była zaniżana, co się stanie w przyszłości, dlaczego złoto tak wystrzela w górę. Jeśli interesują Cię takie tematy i chciałbyś wiedzieć więcej w przyszłości, zostaw obserwację, subskrypcję oraz daj mi feedback, co sądzisz na temat takich filmów. Już zaczynamy. Czy cena złota była zaniżana przez dekady? Mechanizmy finansowe i polityka pieniężna przez dziesięciolecia sztucznie utrzymywała dolar jako główną walutę rezerwową świata, co miało bezpośredni wpływ na cenę złota. To nie był spisek, ale konsekwencja świadomych decyzji systemowych podejmowanych przez banki centralne i rządy. Era parytetu złota. System Brettona Woodsa. Obietnica wymiany. Do 1970 roku dolar był wymieniony na złoto po stałej cenie 35 dolców za uncję. Stany Zjednoczone obiecywały, że ich rezerwy złota pokrywają dolary w obiegu. To była podstawa zaufania do globalnego systemu finansowego. Dodruk bez pokrycia. W praktyce USA zaczęły emitować więcej dolarów niż mamy złota, finansując wojnę w Wietnamie, programy społeczne, Great Society, ekspansję gospodarczą po II wojnie światowej. I na trzecie, koniec systemu. Gdy inne kraje, szczególnie Francja, zaczęły żądać realnej wymiany dolarów na złoto, Fed zamknął złote okno w 1991 roku. To wydarzenie znane jako Nixon Shock zakończyło epokę pieniądza opartego na złocie. Nixon Shock 1971. Koniec złotej epoki, czyli przed 1971 dolar wymienialny był na złoto po 35 dolarów za uncję. System Brettona Woodsa gwarantował stabilność i przewidywalność globalnych finansów. Po 1971 dolar fiducjarny bez pokrycia w złocie, wartość oparta wyłącznie na zaufaniu do rządu USA i siły gospodarki amerykańskiej. Eksplozja podaży pieniądza. Po zamknięciu złotego okna rozpoczęła się era niekontrolowanego wzrostu podaży pieniądza. Dane pokazują dramatyczną różnicę między wzrostem ilości dolarów w obiegu, a wzrostem ceny złota. 30-krotny wzrost podaży w M2 z 0,7 biliona USD w 1971 do ponad 2,2 biliona dolarów obecnie. Niewyobrażalny wzrost masy monetarnej i 120 razy wzrost ceny złota z 35 dolarów do około 4200. Złoto drożało szybciej niż dodruk pieniądza, długoterminowo utrzymując wartość. Ale złoto nie tylko rośnie w cenie. To dolar systematycznie traci swoją siłę nabywczą. Kruszec pozostaje stałą miarą wartości, podczas gdy waluty fiducjarne podlegają erozji przez inflację i zwiększoną podaż.
Prawdziwa wartość złota. Analiza pokrycia. Gdy dolar wciąż miał pełne pokrycie w złocie, jego cena była wielokrotnie wyższa niż obecna. Poniższe obliczenia pokazują, jak bardzo obecna cena odbiega od teoretycznej wartości przy różnych poziomach pokrycia monetarnego. Obecna cena to jest 5%, czyli 4200 za uncję, to zaledwie ułamek potencjalnej wartości przy pełnym pokryciu. Pokrycie bazą monetarną. Złoto powinno kosztować około 21 700 dolarów za uncję przy pełnym pokryciu bazy monetarnej. Ale pokrycie M2, czyli pokrycie M2 to jest sposób, który teraz następuje i został wydrukowany. Przy pokryciu całej podaży cena powinna wynosić nawet do 85 tysięcy dolarów za uncję. Możecie sobie to wyobrazić? Jaki to jest rozbieg? Złoto jako papierek lakmusowym systemu. Kotwica systemu. Ostatecznie aktywo rezerwy banków centralnych, które stanowi fundament zaufania do globalnego systemu. Bezpieczeństwa przystań. W czasach kryzysu kapitał masowo wraca do złota, jak w 2008, 2020 czy obecnym okresie 2024-2025. Miara osłabienia. Wzrost ceny złota nie oznacza, że złoto drożeje. To dolar systematycznie traci swoją wartość nabywczą. Banki centralne wracają do złota. Od 2022 obserwujemy historyczny trend zakupu złota przez banki centralne, szczególnie z krajów BRIC i innych gospodarek emerging markets. To sygnał rosnącej nieufności do dolara jako jedynej waluty rezerwowej. Chiny, Rosja, a Indie, Turcja i Polska znacząco zwiększają swoje rezerwy złota w ostatnich latach. To nie przypadek, to systematyczna dywersyfikacja od aktywów dolarowych. W obliczu rosnącego długu publicznego USA i geopolitycznych napięć, paradoks, mimo że złoto nie przynosi odsetek, banki centralne gromadzą je w tempie niewidzialnym od dekad. Dlaczego? Bo złoto to jedyne aktywo bez ryzyka kontrahenta. Nie jest niczym zobowiązaniem. Nie jest niczyim zobowiązaniem. Kiedy rynek może wystrzelić? Mamy 4 punkty. Kryzys zaufania do dolara, dekodacja systemu COMEX, powrót do standardu złota i hiperinflacja w głównych gospodarkach. Jeśli dalej jesteś i obserwujesz to, nie zapomnij o daniu mi feedbacku, jak i zasubskrybowania tego kanału, a to mnie zmotywuje do dalszej działalności i rozwijania tego kanału. Gdy inne kraje masowo zaczynają odchodzić od dolara jako waluty rezerwowej, proces już trwa, ale powolnie. Jeśli popyt na fizyczne złoto przekroczy możliwość dostaw papierowego na rynku, cena może gwałtownie wzrosnąć. Mało prawdopodobny, ale dyskutowany scenariusz częściowego pokrycia walut w złocie po kolejnym globalnym kryzysie finansowym. Jeśli dług publiczny wymknie się spod kontroli, złoto może stać się ostatecznym zabezpieczeniem wartości.
Systemy zniżkowe, system długoterminowy, strażnik wartości, barometr zaufania. Pytanie nie brzmi, czy złoto wzrośnie, ale kiedy rynek dostrzeże prawdziwą wartość złota wobec redukujących fal fiducjarnych. Historia sugeruje, że może to nastąpić szybciej, niż oczekujemy. Dziękuję za dosłuchanie tego do końca. Mimo że nagrywam to bez twarzy, bez wideo, chciałbym Wam przedstawić, jak to szybko wygląda, ponieważ rynek tak się dynamicznie zmienia, że potrzebowaliście to wiedzieć. Bardzo dużo osób i ludzi nawet nie wiedziało, że taki system, że dolar, pieniądz nie jest oparty na żadnym złocie ani nic, więc jeśli się dowiedziałeś czegoś konkretnego i Cię zainteresowało, zostaw lajka, subskrypcję na komentarzu. Bardzo mi to pomoże w przyszłości. Dzięki bardzo.